Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak wyłączyć skróty klawiszowe w Windows 10, a także pokażę Wam, jak włączyć te skróty klawiszowe w Windows 10, które wymagają klawisza Windows i na przykład kropki. Czyli jeśli kliknę w tym momencie Windows kropka, otwiera mi się właśnie skrótem klawiszowym panel z emotkami. Oczywiście tych skrótów jest więcej, więc pokażę Wam, jak je włączyć lub wyłączyć. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy zjechać myszką tutaj na dole do tego paska wyszukiwania i tam wpisujemy Local Group. Po angielsku jest to Local Group, po polsku być może jeśli Local Group nie zadziała, będziecie musieli wpisać grupa lokalna, czy też lokalna grupa. No i tutaj mamy edycję ustawień grupy, więc klikamy w tą oto opcję. Możemy także przejść do panelu sterowania i tam znaleźć tą opcję. No i otwiera nam się takie oto okienko. Tutaj możemy to powiększyć, następnie rozszerzyć, tak żeby wszystko było widoczne. No i teraz tutaj z menu z lewej strony musimy rozwinąć sobie, jeśli nie jest to rozwinięte, User Configuration, czyli ustawienia użytkownika. Następnie Administrative Templates. Oczywiście po polsku to będzie brzmiało nieco inaczej, ale to jest ostatnia opcja najprawdopodobniej. No i następnie przechodzimy do Windows Components, czyli komponenty Windows. I także rozwijamy. No i tutaj z listy musimy znaleźć File Explorer, czyli po polsku eksplorator plików. Kiedy tutaj klikniemy w File Explorer, po prawej stronie pojawia nam się lista różnych opcji i na tej liście należy znaleźć opcję, która mówi Turn off Windows Key Hotkeys. Nie jestem pewien, czy będzie to u Was po polsku przetłumaczone, czy będzie to może po angielsku, tak jak widzicie tutaj. W każdym razie będzie to wyłącz klawisz Windows, czy też skróty klawiszowe klawisza Windows. Musicie taką opcję tutaj znaleźć. I kiedy ją znajdziecie, klikacie na nią dwukrotnie lewym przyciskiem myszki i otwiera nam się takie oto okienko. No i tutaj mamy właśnie informację, że jeśli tutaj wybierzemy Enabled, czyli włączone, oznacza to, że skróty klawiszowe Windows plus kropka na przykład zostaną wyłączone. Tak, to jest ważne. Jeśli wybierzemy Enabled, to znaczy, że skróty zostają wyłączone. Jeśli wybierzemy Disabled, czyli wyłączone, oznacza to, że skróty klawiszowe z klawiszem Windows zostaną włączone. Tak, czyli jest to tutaj trochę odwrotnie. Jeśli wybierzemy Enabled, czyli włączone, skróty klawiszowe zostają wyłączone. Jeśli wybierzemy Disabled, czyli po polsku było to by wyłączone, w tym momencie skróty klawiszowe z klawiszem Windows zostają włączone. Tak? To jest ważne, żeby mieć to na uwadze. Czyli jeśli chcecie wyłączyć skróty klawiszowe, klikacie Enabled i następnie zastosuj, czyli Apply, następnie OK, potwierdzamy i następnie należy zrestartować komputer. Po restarcie skróty klawiszowe zostają wyłączone i w momencie, kiedy zrestartujecie komputer i klikniecie na przykład Windows kropka, to ten panel tutaj się nie pojawi. Natomiast jeśli chcecie skróty klawiszowe z klawiszem Windows włączyć, tutaj wybieracie Disabled, następnie klikamy Apply, czyli zastosuj, klikamy OK, restartujemy komputer i w tym momencie skróty klawiszowe, na przykład Windows kropka, tak jak widzimy, pojawiają się, czy też Windows E otwiera nam nowe okno i w tym momencie skróty klawiszowe działają. Czyli w ten sposób możecie właśnie włączyć lub wyłączyć skróty klawiszowe z klawiszem Windows. Dajcie znać w komentarzach, czy ten sposób u Was zadziałał. Jeśli nie, to dajcie znać, czy znaleźliście jakieś inne rozwiązanie, żeby te skróty klawiszowe włączyć lub wyłączyć. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.